Idziemy.
Patrz to, jakie creepy znalezisko. Pod takim miejscem.
No.
Tutaj najbezpieczniej się poruszać. Tutaj.
Niestety musimy się tutaj jakoś przedostać. Dochodzimy do miejsca,
Patrz, tu jest to łóżko.
które niedawno zaistniało w mediach. A to też między innymi dzięki Krystianowi. Jak się uda, przytoczę wam tutaj zdjęcie. Gdzieś tam powinno być.
Masz tam Messengerze gdzieś ode mnie?
Tak. Pamiętasz, co tu się wydarzyło? Chyba bardzo dobrze i utkwiło ci na pewno w pamięci, co?
Tak. Tak, dokładnie. Otóż to, wybrałem się pewnej drugi dzień świąt wielkanocnych na Urbex. Weszłem sobie tutaj do tego domu po raz kolejny, bo obserwuję ten dom już od dobrych 3 lat. No i Sobie zwiedzam, robię zdjęcia, rewizyty tutaj. Wchodzę do tego pomieszczenia, widzę tutaj tylko, kieruję światło sobie tutaj dokładnie na tą stronę łóżka. Patrzę, tu czaszka. I nim do mnie dotarło, co widzę, minęło kilka sekund. Dosłowny szok. A tutaj leżał człowiek bezdomny, dosłownie w stanie dość dużego rozkładu, niemalże same kości.
Właśnie.
Natomiast historia tu jest taka.
Słuchajcie, nie miałem nigdy okazji znaleźć zwłok. No, Krystian to zrobił. Nie wiem, jak mu się zachował w takim momencie. Nie wiem, co najlepiej zrobić, Krystian, bo to już miałeś doświadczenie co do tego.
No. Natomiast dodam jeszcze, że ten dom, i właśnie dlatego ten dom wygląda, jak wygląda obecnie, palił się dokładnie 3 stycznia tego roku.
Mhm.
Ja tutaj byłem 2 dni później po tym pożarze, zobaczyć, jak się zmienił po tym ogniu.
Mhm.
No nie? I w tym właśnie pomieszczeniu, na tym łóżku, spał sobie bezdomny,
Aha.
który tutaj miał tutaj widoczne krzesło.
Mhm.
Na tym krześle stała zapalona świeczka. Te krzesło stało tutaj, gdzie w tej chwili Piotrek. Natomiast ten bezdomny tutaj spał oparty o to. No nie?
Mhm.
Prawdopodobnie pijany. Nogę trzymał na tym krześle, na którym stała ta świeczka. Tutaj na podłodze od razu ruszyła mi
Wyobraźnia.
wyobraźnia, co się może zdarzyć, jeżeli on by tą świeczkę wywrócił. Ja sam nie miałem odwagi tutaj wejść, zapobiec temu. Nawet tu chodziło o jego życie, no nie ochronę, bo nie miałem pewności, jak on zareaguje na moją obecność tutaj, na to, co robię. Dlatego też wezwałem służby, policję. W trosce o życie tego pana, który tu leżał, spał sobie. No i żeby zapobiec ewentualnemu pożarowi tutaj, kolejnemu już. Wtedy to policja zabrała tego bezdomnego stąd na izbę, prawdopodobnie, bo go zabrali stąd, lub na noclegownię, czy coś tego typu miejsce.
Mhm.
Natomiast ten bezdomny wtedy, w styczniu, miał na sobie szarą kurtkę, identyczną jak te zwłoki, które tutaj znalazłem.
No.
Czyli
Ta wiedza przekazana policji, bo tak, to był on.
to musiał być on.
Wtedy widziałem go żywego ostatni raz. Było to 3 miesiące przed tym, nim go tu znalazłem martwego.
No powiem wam tak, sam nigdy nie doświadczyłem tego, nie wiem, jakbym się zachował, naprawdę.
Natomiast jedyne, co można zrobić w takiej sytuacji, jeżeli gdzieś na urbexie znajdziecie zwłoki, to niezwłocznie opuścić to miejsce i powiadomić służby, poczekać na przyjazd służb, powiedzieć, co się stało, pokazać to miejsce. Jeżeli trzeba będzie, to pojechać z nimi na komisariat, złożyć zeznania. Oni wam nic nie zrobią. Tylko przyjmijcie od razu postawę, że powiedzcie od razu prawdę, co robiliście w tym miejscu, że robiliście sobie urbex, że zwiedzaliście takie miejsce. Bo wtedy na was spojrzą według relacji partnerskiej, a nie jako, że weszliście na obiekt chroniony, czy coś w tym stylu. Lub na obiekcie was nie powinno być. Nie?
Dobra. Dzięki za informację. Powiem ci, że może kiedyś i ja przeżyję tą sytuację.
Tędy nie wyjdziesz dalej.
Nie, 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 ja tam nie chciałem. Chciałem tylko zobaczyć, jak to wyglądało wszystko.
I oni prawdopodobnie przez to okno te zwłoki wyciągali.
No tak jak Krystian mówi, zwłoki zostały wyciągnięte przez to okno. Chyba było najlepsze dojście. Ja widziałem zdjęcie tego mężczyzny. On był na całej długości tego łóżka. Faktycznie wyglądał, jakby leżał tutaj już od 2-3 tygodni. Według policji to było 3 tygodnie, tak?
Tak, maksimum tak z 4 do 5 miesięcy, tygodni tutaj leżał.
Koroner chyba tak, nie? No.
Natomiast rozmawiałem z koleżanką, która pracuje jako koroner, jako patolog sądowy, no nie?
Mhm.
I jej zdaniem przy odpowiednich warunkach klimatycznych, przy odpowiednich warunkach pogodowych, temperaturze, wilgotności powietrza, ciało może ulec identycznemu rozkładowi jak ciało tego bezdomnego, nawet w trakcie 3 dni.
No właśnie, no właśnie. Wszystko zależy od warunków, jakie są właśnie w tym miejscu. W tym miejscu stracił życie bezdomny. Takich przypadków jest o wiele więcej. Ten po prostu był zarejestrowany przez naszego kolegę z Urbexu. Tutaj widzimy resztki jedzenia, które zostały.
Powiem tak, obym sam osobiście nigdy nie trafił na tego typu niespodziankę. Wolę jednak spotykać żywych. Dom jest doszczętnie zniszczony. Wielokrotnie był podpalany. A to jest wszystko, co po nim zostało. I oczywiście od tej pory jest już obwiany złą sławą. Dom zmarłego bezdomnego.
Jeszcze można powiedzieć jedno, że przed pożarem ten bezdomny spał w tym pomieszczeniu, gdzie teraz stoisz. Tutaj, dokładnie w tym miejscu, widać, a w zasadzie resztki sprężyny jego łóżka.
Mhm.
Tam są jeszcze rama tego łóżka spalona.
No, widzę, widzę. No. Niegdyś właśnie ten bezdomny sypiał w tym miejscu. Jednak po pożarze musiał niestety zmienić pokój, ze względu na to, że wszystko spłonęło.
Tam można pokazać szafę spaloną.
O, tutaj są zgliszcza szafy. To jest wszystko, co pozostało po tym domu. Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że czegoś się nauczyliśmy podczas tej opowieści.
A sobie tędy przejdę, może będzie łatwiej.
Miejmy nadzieję, że bezdomni wezmą się za siebie, zaczną dbać o siebie, bo w przeciwnym razie mogą skończyć jak ten tutaj. Na razie trzymajcie się i do zobaczenia na kolejnej wyprawie.